Dbaj o zdrowie. Ja o swoje zdrowie dbam. Kilka dobrych rad ci dam. Przede wszystkim dużo śpij. Ręce, ciało co dzień myj. Szoruj zęby, włosy czesz. Owoc zamiast ciastek bierz. Warzyw zjadaj mnóstwo całe. Są sycące, doskonałe. I pamiętaj też o wodzie. Służy zdrowiu i urodzie. Gdy się często ruszać będziesz, siłę i zręczność zdobędziesz. Gdy te rady wcielisz w życie, czuć się będziesz znakomicie.